Friday, moi drodzy, piątek, piątunio, a zatem kolejna część Football English. Jak wiecie, w tym tygodniu bardzo spontanicznie nagrywam. W środę nagrałem dla Was bardzo spontaniczny Everyday English z dwoma idiomami, a dzisiaj kontynuuję, oczywiście w jednym momencie to nagrywam, więc wiecie, o co chodzi. Kontynuuję i mam dla Was taką ciekawostkę troszkę z wymową. Przeczytam Wam, powiem Wam z głowy dwa zdanka. Pierwsze zdanko jest takie. He's an expensive fullback, a drugie zdanko: he's an expansive fullback. Czyli jeszcze raz, pierwsze, number one. He's an expensive fullback, a drugie, he's an expansive fullback. Ci z Was, którzy nie mają jeszcze wystarczającej wiedzy językowej, bo być może są na poziomie początkującym, nie widzą różnicy. Natomiast osoby z troszkę bardziej wyostrzonym słuchem wiedzą, że jest lekka różnica w wymowie między expensive, expansive, expensive, expansive. Słuchajcie, zanim Wam powiem o tym, bo to jest z perspektywy piłkarskiej, chodzi o to, że on jest, jedno zdanko mówi, że on jest drogim bocznym obrońcą, na przykład Kyle Walker from Manchester City, a drugie zdanko, że on jest takim ekspansywnym, ofensywnie usposobionym bocznym obrońcą. I słuchajcie, skąd ten pomysł się w ogóle wziął? Ostatnio brałem udział w takim szkoleniu i to absolutnie nie jest krytyka. Generalnie my w szkołach nas uczą, że kot to jest cat, na przykład dzieci mówią I have a cat, a prawdziwy Angol powie I have a cat, cat, ma takie A. I ostatnio na jednym ze szkoleń było takie zdanko, że ktoś powiedział, że pech. Jak wiecie, po angielsku pech to jest bad luck, bad luck. Ale wiele osób słówko bad czyta jako bed. I można powiedzieć bed luck, czyli łóżko, szczęście. No tak, tak to Anglik może zrozumieć. Dlatego też z moimi podopiecznymi, jak pracuję, od samego początku staramy się, nie staramy się, po prostu zwracamy uwagę, we prioritize, we pay attention to pronunciation. Zwracamy uwagę na wymowę. Dlatego też jak ktoś powie czasami słówko expansive, expensive, no to oni nie wiedzą, jaka jest różnica. A to trzeba sobie od razu wypracować. A zatem pamiętajcie, nie cat, tylko cat i nie bed, tylko bad, bo bed to jest łóżko, czyli w przypadku pecha bad luck. What a bad luck, ale pech. No i teraz macie słówko expensive, expensive i słówko expansive, taki ekspansywny zespół albo ofensywnie usposobiony zespół czy zawodnik. No i właśnie to jest to. Pamiętajcie, pod spodem www.kornelpaszkiewicz.pl, tam jest króciutka notatka treningowa, jak to się pisze, ale generalnie u mnie skupiamy się, we concentrate on speaking and listening, czyli koncentrujemy się na słuchaniu i mówieniu, a nie na pisaniu i czytaniu. Ale oczywiście tą notatkę tam macie. I słuchajcie, he's an expensive, to się pisze expensive, expensive, czyli drogi. Fullback, on jest drogim, dużo kosztującym obrońcą, a he's an expansive, expansive pisze się expansive, E X P A N S I V E. Jedna literka się różni, a wiele osób to słówko expansive przeczytałoby jako expensive, czyli Anglik zrozumiałby, że on jest drogim, a nie ekspansywnym, ofensywnie usposobionym obrońcą. Chociaż teraz ofensywnie usposobieni obrońcy, mi w kółko w polskiej ekstraklasie po głowie chodzi na przykład Mladenović. Mladenović, tylko on jest chyba wahadłowym, nie? Czyli byśmy powiedzieli, że Mladenović is an expansive wingback. Wingback, czyli wahadłowy, fullback, boczny obrońca. Moi podopieczni te wszystkie różnice w piłkarskim świecie znają. A zatem, moi drodzy, bardzo ważna jest wymowa. Od samego początku wyrabiajcie sobie dobre nawyki. Dzisiaj oczywiście słówko expansive jako offensively minded. Możecie powiedzieć he's an expansive albo he's an offensively minded fullback, czyli on jest ofensywnie usposobionym, ekspansywnym bocznym obrońcą. Ale oczywiście można powiedzieć he's an expansive fullback and that's why he's an expensive fullback. Słuchajcie, on jest ekspansywnym, czyli ofensywnie usposobionym i dlatego, and that's why, fajny łącznik, he's an expensive fullback, czyli jest drogi. Rewelacja, no. Wszystko jest napisane pod spodem. Enjoy the football weekend, miłego weekendu piłkarskiego. Ja w tym tygodniu bardzo spontanicznie, ale nauka ma być spontaniczna, nauka ma być piękna, nauka ma być z jajem, nauka musi być ciekawa, nie może być nudy. I właśnie o to w tym wszystkim, kochani, chodzi. Enjoy the football weekend. Pamiętajcie, żeby być na bieżąco, subskrybować, rozwijamy się niczym bestie. No i bawimy się w rozwój. Trzymajcie się, see you guys, bye bye.